Tekst manny na dwudziestego dziewiątego października. Zewsząd uciśnieni bywamy, ale nie bywamy przygnębieni, jesteśmy zakłopotani, ale nie wątpimy, prześladowanie cierpimy, ale nie bywamy opuszczeni, bywamy powaleni, ale nie giniemy, zawsze śmierć Pana Jezusa na ciele nosimy. Drugi Koryntów rozdział czwarty wersety od ósmego do dziesiątego. Komentarz parauzyjny. Ci, którzy dla sprawy Pana, dla sprawy prawdy z radością znoszą w tym życiu największy wstyd, największą hańbę, największe próby, największe prześladowania i w ten sposób przechodzą doświadczenia najbardziej zbliżone do tych, jakie znosił Mistrz i wzór, proporcjonalnie do wierności okazywanej w składaniu takich ofiar, mają zapewnioną w przyszłości wielką nagrodę, jak oświadcza apostoł, gwiazda od gwiazdy różna jest w jasności. Reprint numer dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt. Komentarz epifaniczny. Pan nie uważa za stosowne dozwolić na to, by nasze życie było zupełnie spokojne w sprawach zewnętrznych. Takie życie uczyniłoby nas nieprzydatnymi do obecnej i przyszłej służby świętych. Wprost przeciwnie, Panu upodobało się dozwolić na to, by naszym udziałem były różnego rodzaju nieprzyjemne doświadczenia, w niektórych z nich nasze siły prawie się załamują. Przystosowując brzemiona do naszych pleców, a plecy do brzemion, Bóg daje nam łaskę wystarczającą w czasie każdej potrzeby i w ten sposób stopniowo, jak w przypadku naszego Pana, doprowadza nas do doskonałości charakteru jako swoich uczniów, którzy każdego dnia, ze swym drogim Panem, kładą ludzkie życie w ofierze pełnej miłości. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Dzieje apostolskie rozdział dziewiąty werset szesnasty, albowiem ja mu ukażę, jako wiele musi cierpieć dla imienia mego. Rzymian rozdział ósmy wersety siedemnasty, osiemnasty i dwudziesty trzeci, a jeśliż dziećmi, tedy i dziedzicami, dziedzicami wprawdzie Bożymi, a współdziedzicami Chrystusowymi, jeśli tylko z Nim cierpimy, abyśmy też z Nim byli uwielbieni. Albowiem, bracia, mam za to, iż utrapienia teraźniejszego czasu nie są godne onej przyszłej chwały, która się ma objawić w nas. A nie tylko ono stworzenie, ale i my, którzy mamy pierwiastki ducha, i my sami w sobie wzdychamy, oczekując przysposobienia synowskiego, odkupienia ciała naszego.
Pierwszy Koryntów rozdział czwarty wersety dwunasty i trzynasty. I pracujemy, robiąc własnymi rękami, gdy nas hańbią, dobrożyczymy, gdy nas prześladują, znosimy, gdy nam złorzeczą, modlimy się za nich. Staliśmy się jako śmieci tego świata i jako omieciny u wszystkich, aż dotąd. Drugi Koryntów rozdział pierwszy wersety od piątego do siódmego, gdyż jako w nas obfitują utrapienia Chrystusowe, tak przez Chrystusa obfituje i pociecha nasza. Bo choć bywamy uciśnieni, dla waszej to pociechy i zbawienia, które się sprawuje przez znoszenie tegoż utrapienia, które i my cierpimy, choć też pocieszeni bywamy, i to dla waszej pociechy i zbawienia. A nadzieja nasza mocna jest o was, ponieważ wiemy, iż jakoście uczestnikami utrapienia, tak i pociechy. Rozdział czwarty wersety od jedenastego do osiemnastego. Zawsze bowiem my, którzy żyjemy, bywamy wydawani na śmierć dla Jezusa, aby też żywot Jezusowy był objawiony w śmiertelnym ciele naszym. Dlatego śmierć mocy swojej w nas dokazuje, ale w was żywot. Mając tedy tegoż ducha wiary, tak jako napisane, uwierzyłem, przetom też mówił, i my wierzymy, przeto też mówimy, wiedząc, iż ten, który wzbudził Pana Jezusa, i nas wzbudzi przez Jezusa, i postawi z wami. Boć to wszystko dzieje się dla was, aby łaska ona obfitująca przez dziękowanie wielu ich rozmnożyła się ku chwale Bożej. Dlatego nie słabiejmy, ale choć się też nasz zewnętrzny człowiek kazi, wszakże on wewnętrzny się odnawia ode dnia do dnia. Albowiem ten króciuchny i lekki ucisk nasz nader zacnej chwały wieczną wagę nam sprawuje, gdy nie patrzymy na rzeczy widzialne, ale na niewidzialne, albowiem rzeczy widzialne są doczesne, ale niewidzialne są wieczne. Rozdział szósty wersety czwarty i piąty, ale we wszystkiem zalecając samych siebie, jako słudzy Boży, w wielkiej cierpliwości, w uciskach, w niedostatkach, w utrapieniach, w razach, w więzieniach, w potłukaniu, w pracach, w niedosypianiu, w postach. Rozdział jedenasty wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego ósmego.
Sługami Chrystusowymi są, głupio mówię, więcej ja, w pracach obficiej, w razach nadmiarę, w więzieniach obficiej, w śmierciach częstokroć. Od Żydów wziąłem pięciokroć po czterdzieści plag bez jednej. Trzykrociem był bity rózgami, razem był kamionowany, trzykroć się ze mną okręt rozbił, dzień i noc byłem w głębokości morskiej, w drogach częstokroć, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od zbójców, w niebezpieczeństwach od swego narodu, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na puszczy, w niebezpieczeństwach na morzu, w niebezpieczeństwach między fałszywymi braćmi, w pracy i w utrapieniu, w niedosypianiu często, w głodzie i w pragnieniu, w postach często, i w zimnie, i w nagości, oprócz tego, co skądinąd przyda, ono naleganie na mnie na każdy dzień i ono staranie o wszystkie zbory. Filipensów rozdział pierwszy werset dwudziesty dziewiąty, gdyż wam to dane dla Chrystusa, abyście nie tylko weń wierzyli, ale abyście też dla Niego cierpieli. Rozdział drugi wersety od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego, bo wprawdzie chorował mało nie na śmierć, ale się Bóg zmiłował nad nim, a nie tylko nad nim, ale i nade mną, abym nie miał smutku na smutek. Przetoż tem ochotniej posłałem go, abyście zasie ujrzawszy go, uweselili się, a ja abym miał mniej smutku. Przyjmijcież go tedy w Panu ze wszystkim weselem, a takich w poczciwości miejcie. Drugi Tesaloniczan rozdział pierwszy wersety czwarty i piąty, takiż i my sami chlubimy się z was we zborach bożych z waszej cierpliwości i wiary we wszystkich prześladowaniach waszych i w uciskach, które ponosicie. Co jest jawnym dowodem sprawiedliwego sądu Bożego, abyście godnymi byli poczytani Królestwa Bożego, dla którego też cierpicie. Jakuba rozdział piąty werset dziesiąty, bierzcie za przykład, bracia moi, utrapienia i cierpliwości proroków, którzy mówili w imieniu Pańskiem. Pierwszy Piotra rozdział piąty werset dziesiąty, a Bóg wszelkiej łaski, który nas powołał do wiecznej chwały swojej w Chrystusie Jezusie, gdy maluczko ucierpicie, ten niech was doskonałymi uczyni, utwierdzi, umocni i ugruntuje.
Pieśni, trzy, czterdzieści siedem, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, dwieście czterdzieści cztery, dwieście siedemdziesiąt siedem, trzysta siedem. Wiersze Brzasku, osiemdziesiąt siedem, krótka rozmowa z Jezusem. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt. Pytania, czy cierpiałem, cierpiałam w tym tygodniu? Jak? Dlaczego? Z jakimi rezultatami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.